Witam we wtorek dwudziestego trzeciego czerwca. Zobaczmy, jak prezentuje się w tej chwili, czy też prezentują się układy techniczne indeksów i wrześniowej serii kontraktów. Zwłaszcza interesująco na pewno wygląda tutaj WIG dwadzieścia i wrześniowa seria kontraktów. No jest to związane w przypadku WIG dwadzieścia z ruchem powrotnym do bardzo istotnego, jak się nie tak dawno okazało, przedziału tysiąc osiemset trzydzieści pięć czterdzieści dziewięć, no bo dokładnie w tym klastrze Fibo doszło do takiego lokalnego przełomu. No, choć ruch spadkowy wykreowany właśnie z tego klastra przez podaż stosunkowo szybko wytracił swój impet. Nastąpiło to w rejonie zniesienia osiemnaście i sześć całej tej silnej fali wzrostowej. Więc w tej chwili ponowny test węzła trzydzieści pięć czterdzieści dziewięć, który, no, można powiedzieć, posiada potwierdzone już także wzmocnienie w postaci tej linii niebieskiej, która no, ewidentnie funkcjonuje w tej chwili jako wewnętrzna linia trendu. Pokonanie takiej strefy wraz z linią niebieską no, byłoby pozytywnym sygnałem wpisującym się jakby w kierunek dominujący w tej chwili na rynku. Natomiast trudno znaleźć w pobliżu jakieś wiarygodne zgrupowanie zniesień czy też projekcji cenowych Fibo. Takim klastrem podażowym jest dopiero obszar tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery, więc teoretycznie po wybiciu strefy trzydzieści pięć czterdzieści dziewięć, czyli testowanego teraz oporu, rynek powinien zacząć podążać w kierunku tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. Więc w dość newralgicznym rejonie cenowym rozgrywają się w tej chwili wydarzenia, no ponieważ mamy do czynienia z potwierdzonym historycznie oporem, to oczywiście no, trzeba też niejako z założenia brać pod uwagę możliwość uaktywnienia się także podaży w tym przedziale trzydzieści pięć czterdzieści dziewięć. Proszę zwrócić uwagę, że z bardzo podobną sytuacją mamy do czynienia w przypadku wrześniowej serii kontraktów. To tradycyjnie wykres skali sześćdziesięciominutowej. Do niedawna, jeszcze tak naprawdę do dzisiaj, była ewidentnie respektowana strefa lokalna, strefa oporu tysiąc osiemset pięć do tysiąc osiemset dziesięć. Opisywałem ten węzeł wielokrotnie w komentarzach online, zwracając uwagę, że jest to także klasyczny opór, zasada zmiany biegunów, czyli kiedyś wsparcie, teraz właśnie bariera podażowa, luka gdzieś tutaj bez też jeszcze występująca, zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem tej fali spadkowej.
Doszło dzisiaj do przełamania tej strefy, no i trzeba przyznać, że rzeczywiście mm, nastąpiło to w bardzo takim dynamicznym stylu, bo po kilkunastu minutach tak naprawdę wydarzenia rozgrywały się już w węźle tysiąc osiemset czterdzieści trzy pięćdziesiąt trzy, czyli tej historycznie potwierdzonej, jeśli chodzi o kontrakty, zaporze podażowej. To tutaj dodatkowe wzmocnienie w postaci tej linii zielonej. Na razie nie doszło do przełamania węzła czterdzieści trzy pięćdziesiąt trzy. Rynek konsoliduje się w tym właśnie rejonie. Natomiast za pierwszy sygnał słabości, oddalający trochę szansę popytu na łatwe i szybkie sforsowanie tej strefy, byłby powrót kontraktów poniżej tysiąc osiemset pięć do tysiąc osiemset dziesięć, czyli nadal posiłkowałbym się tym właśnie klastrem cenowym FIBO, teraz już w roli, po raz kolejny w roli wsparcia. No, jeśli rzeczywiście popyt by się nie uaktywnił tutaj i dopuścił do przełamania węzła, no, ten krótkoterminowy obraz techniczny, ten intradayowy rzeczywiście trochę by się wtedy pogorszył. Na razie analogicznie jak w przypadku WIG dwadzieścia, transakcje są zawierane w newralgicznym rejonie cenowym. Pokonanie czterdzieści trzy pięćdziesiąt trzy no, mogłoby stać się takim bodźcem zachęcającym popyt do ponowienia ataku i tak jak pisałem w ostatnim komentarzu online, no, warto by było wtedy zwrócić uwagę na zniesienie sto dwadzieścia siedem i dwa tej oto fali spadkowej, poziom tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć. A to z tej też, z tej też racji, że w tym rejonie, posiłkując się skalą dzienną, no możemy wyznaczyć parę interesujących tutaj zniesień wewnętrznych. Możemy także, to też taka uwaga, ale to w kontekście bardziej takiego spojrzenia intradayowego, cały ten układ traktować jako formację A, B, C, D, a symetrią mamy do czynienia troszeczkę, ten, te, to A B równa się C D wypada troszeczkę powyżej górnego ograniczenia węzła czterdzieści trzy pięćdziesiąt trzy. Jest to jakiś element wzmacniający właśnie wymieniony przed momentem przedział cenowy. W tym ujęciu ta formacja A B C D oczywiście ma wymiar spadkowy, no ale tak jak powiedziałem przed momentem, ja bym się zaczął troszeczkę niepokoić, jeśli chodzi o ten cały dzisiejszy przedpołudniowy, bardzo silny, wręcz spektakularny atak popytu, gdyby teraz popyt wykazał się niekonsekwencją i dopuścił do przełamania tysiąc osiemset pięć do tysiąc osiemset dziesięć. No, był, byłby to taki przynajmniej wstępny sygnał e, słabości, e, mogący dla odmiany stać się taką zachętą dla, dla podaży. Na razie, tak samo jak w przypadku WIG dwadzieścia, mamy test historycznie potwierdzonego oporu FIBO.
W jakimś stopniu też podobnie wygląda to, jeśli chodzi o indeks DAX i za chwilę, jak zobaczycie Państwo, także S and P, no bo tutaj naszym punktem odniesienia jest punkt zwrotny, jaki ukształtował się w pobliżu jedenaście czterysta osiemdziesiąt osiem, jedenaście pięćset dwadzieścia, stosunkowo ważne wsparcie. No ale wcześniej popyt pokonał na moment węzeł dwanaście czterysta osiemdziesiąt pięć, dwanaście sześćset dziesięć, który po tym wybiciu pełnił przez kilka sesji rolę wsparcia. Doszło do wykrystalizowania się bardzo silnej podfali spadkowej, no a teraz powróciliśmy do węzła dwanaście czterysta osiemdziesiąt pięć, dwanaście sześćset dziesięć, a już od kilku sesji ten przedział pełni teraz rolę zapory podażowej. Tak jak sugerowałem w piątek w komentarzu wideo, no dla mnie takim warunkiem negacji całego tego ruchu spadkowego jest konieczność pokonania strefy czterysta osiemdziesiąt pięć sześćset dziesięć. A to otworzyłoby zdecydowanie kierunek północny i w efekcie mogłoby wreszcie dojść do przetestowania bardzo silnej, transparentnej zapory podażowej trzynaście sto dwadzieścia dwa, trzynaście sto sześćdziesiąt pięć. Sporo o tej, o tej strefie mówiłem w piątek. Przypomnę tylko, że oprócz projekcji układu A B C D, przepraszam bardzo, tutaj także wypada zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć tej naszej bazowej fali spadkowej. Więc tak to wygląda w przypadku indeksu niemieckiego. Brakuje cały czas tej kropki nad i w postaci wybicia czterysta osiemdziesiąt pięć sześćset dziesięć, a tu z kolei, czyli na S and P, brakuje, można powiedzieć, tej, tego ostatecznego sygnału w postaci przełamania trzy tysiące sto trzydzieści sześć, trzy tysiące sto czterdzieści dwa. Tutaj narracja jest identyczna. O tyle może troszeczkę różni się ten wykres, bo no, doszło do przetestowania bardzo silnego oporu trzy tysiące dwieście trzydzieści siedem, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć, wytyczonego właśnie na bazie osiemdziesiąt osiem i sześć całego ruchu spadkowego. Natomiast na indeksie DAX to jest dopiero ten węzeł, czyli trzynaście sto dwadzieścia dwa, trzynaście sto sześćdziesiąt pięć, bardzo podobny w sensie konstrukcyjnym do oporu na S and P trzy tysiące dwieście trzydzieści siedem, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć. Więc tu mamy punkt zwrotny, który wypadł dokładnie w klastrze podażowym FIBO i to bardzo istotnym. Silna reakcja podażowa, która wytraciła impet w rejonie dwa tysiące dziewięćset trzydzieści cztery czterdzieści pięć. No i teraz próba powrotu ponad trzy tysiące sto trzydzieści sześć czterdzieści dwa, próba domknięcia luki bessy. No i tak jak mówiłem w piątek, no jeśli popyt wykaże się konsekwencją i te warunki uda się spełnić, czyli pokonać opór, domknąć lukę, no to powinniśmy powrócić jeszcze raz do węzła trzy tysiące dwieście trzydzieści siedem pięćdziesiąt sześć, który cały czas no jest takim filarem, jeśli chodzi o tutaj ocenę nawet średnioterminowego wizerunku technicznego indeksu amerykańskiego S and P. To bardzo ważny opór, który w każdej, nadal może, może tutaj odgrywać ważną, nieprzypadkową rolę. No, a gdyby tym razem popyt zdołał pokonać analizowany przedział cenowy, byłby to jednoznaczny sygnał powrotu do historycznego tutaj ostatniego maksimum cenowego, znaczy średnioterminowego, może nie historycznego, średnioterminowego maksimum cenowego, czyli pułapu mniej więcej trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery. Więc tak to wygląda. Natomiast sygnały słabości, no to zniesienie trzydzieści osiem i dwa i sześćdziesiąt osiem i pół wygenerowane na bazie tej fali wzrostowej, no to są lokalne intradayowe wsparcia. Tutaj kluczowym węzłem jest niezmiennie przedział dwa tysiące dziewięćset trzydzieści cztery czterdzieści pięć, który możemy także rozpatrywać w kategoriach klasycznej analizy technicznej i wielokrotnie eksponowanej przeze mnie zasady zmiany biegunów. No a teraz moglibyśmy też dołączyć wątek dotyczący hipotetycznej formacji A, B, C, D. I to D można łatwo sprawdzić, wypada między innymi właśnie tutaj w okolicy dwa tysiące dziewięćset trzydzieści cztery czterdzieści pięć. Czyli D, tutaj używam takiego skrótu, projekcja obra-, obrazująca zależność między ruchem A B oczywiście i ruchem C D. Nie będziemy wchodzić w szczegóły, w każdym bądź razie strefa trzydzieści cztery czterdzieści pięć pozostaje takim najbliższym, liczącym się wsparciem technicznym, natomiast popyt no, próbuje od dłuższego już czasu pokonać opór trzy tysiące sto trzydzieści sześć czterdzieści dwa. Jeśli się uda, będzie to zapowiedź powrotu do znanego nam już dobrze i bazowego w tej chwili oporu FIBO trzy tysiące dwieście trzydzieści siedem trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć. Na razie tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję.